Witam was wszystkich w kolejnym odcinku, z tej strony Karczoszek. Dzisiaj mam dla was do zaprezentowania modyfikację do Minecrafta dodającą nową krainę miodem i mlekiem płynącą. Ale mleko zamień na pszczoły, czyli The Bumblezone. Bumblezone jest modyfikacją do Minecrafta z mojej ulubionej kategorii modów, czyli tych dodających nowe wymiary, który dodaje nowy wymiar ogromnego ulu pełnego pszczół, nowe narzędzia, mechanizmy, zaklęcia, a nawet ulepsza obecne zachowanie pszczół. Aha, nie zwracajcie uwagi na ten dziwaczny kocioł. Uznajcie, że jest on normalny, ok? W Bumblezone istnieją dwie metody na przeniesienie się do marzenia pszczelarzy. Pierwsza metoda wymaga użycia siły. Dosłownie. Druga metoda zaś nie jest aż tak brutalna, bo wymaga ona jedynie rzutu enderpearlą w stronę gniazda. Z tego co możecie zauważyć, ja i mój przyjaciel O W W W W N T W W U G B M G B M O S A S trafiliśmy do tego wymiaru całkiem bezpiecznie. O W W W W N T W W U G B M G B M O S A S zaś po kąpieli w słodkiej wodzie wyjątkowo się odmłodził. Nowy? Nie, wyprany w Perwollu. Na dobry start tego przeglądu chciałbym wam zaprezentować biomy, które ta modyfikacja dodaje. Bumblezone dodaje łącznie pięć nowych biomów, ale większość z nich różni się jedynie minimalnie zmienionym generowaniem terenu, dlatego wspomnę o tylko trzech wyjątkowych biomach. Biom ścian gniazda jest jednym z najczęściej generujących się biomów w tym wymiarze. Ten biom generuje bardzo wysokie ściany zrobione z bloków wosku, w których od czasu do czasu możemy znaleźć pomniejsze gniazda pszczół. Gniazdo w gnieździe. Gniazdocepcję. Karmiąc bloki lęgowe, jestem dobrym tłumaczem, butelkami miodu, słodkiej wody lub wiadrami miodu możesz sprawić, że znajdujące się w środku pszczoły dojrzeją, dzięki czemu ze sporymi pokładami miodu możesz stworzyć sobie całkiem niezłą pszczelą armię. Biom ścian gniazda często jest przedzielany pomniejszym biomem granicznym, słodkimi jeziorami zrobionymi ze słodkiej wody. Ten biom jest biomem, w którym wylądujesz w dziewięćdziesięciu procentach wszystkich twoich teleportacji. Pod powierzchnią wody można znaleźć miodowe kryształy, które po rozbiciu możesz zjeść albo przerobić na całkiem dobrą miodową tarczę. Zbierając ten kryształ narzędziem z jedwabnym dotykiem możesz go zdobyć w całości, dzięki czemu po postawieniu go w zwykłej wodzie będziesz miał dostęp do nieskończonych pokładów słodkiej wody. Ostatnim biomem na liście jest Pyłkowa Polana. Pyłkowa Polana jest bardzo płaskim biomem wyłożonym po brzegi blokami pyłku, w którym poruszasz się bardzo powoli. Dodatkowo z jakiegoś powodu pyłek nie amortyzuje upadku, a jeżeli spadłeś na ten blok z większej wysokości, czeka cię powolna, bolesna śmierć.
W tym biomie można też znaleźć miodowe szlamy oraz masywne pszczoły, behemoty. W następnej sekcji przeglądu mamy moby pojawiające się w Bumblezone. W tym wymiarze oprócz oczywistych pszczół mogą pojawiać się moby z niezmodowanej wersji gry, dla przykładu endermany, fantomy oraz zwykłe szlamy, ale te ostatnie tylko na określonych chunkach. Dodatkowo mogą się tutaj pojawiać pająki oraz ich jaskiniowy wariant. Oprócz niezmodowanych mobów mogą się też pojawiać dwa nowe moby, a pierwszym z nich jest miodowy szlam. Miodowe szlamy są mobami neutralnymi pojawiającymi się głównie na pyłkowych polanach oraz w specjalnych okolicznościach, o których opowiem wkrótce. Używając na nim butelkę możesz zebrać z niego miód, ale wtedy szlam staje się agresywny, więc radzę uważać. Miód po krótkim czasie szlam może zregenerować, a dodatkowo można ją rozmnażać cukrem. Behemoth jest pszczołą o wielkich gabarytach. Mimo swojego specyficznego wyglądu, Behemoth jest całkiem niegroźny i nawet po bezpośrednim zaatakowaniu nie podniesie na ciebie ręki, a może raczej żądła. Można go oswoić za pomocą wiadra miodu, a po oswojeniu nałożyć na niego siodło i wzbić się w przestworza, opluwając tych wszystkich głupców pod twoim majestatycznym obliczem. Behemothy pojawiają się bardzo rzadko na całej powierzchni wymiaru, a karmiąc go ponad setką miodowych wiader może się zmienić w królową. Im więcej miodu się nażre, tym szybciej może on latać. Teraz pora na sekcję innych rzeczy, do których nie mogłem dopisać odpowiednich kategorii. W biomie ścian gniazda można często trafić na pomniejsze gniazda pszczół, w których możemy znaleźć bloki lęgowe, w których dorastają nowe pszczoły. Karmiąc ten blok butelkami miodu, słodkiej wody albo wiadrami miodu, możesz przyspieszyć proces dorastania pszczół znajdujących się w środku, a od czasu do czasu oprócz nowych pszczół mogą z tego bloku wyjść miodowe szlamy. Niszcząc bloki miodu, używając butelek na bloku lęgowym, morderca, lub atakując inne pszczoły, możesz dostać efekt gniewu roju. To jest ten moment, w którym będziesz chciał podgłosić swoją muzykę, bo twórca tego moda dodał interesującą mechanikę. Bum! Zniszczyłeś blok miodu i nagle zaczynasz słyszeć muzykę, którą słyszałeś w bajce o Kubusiu Puchatku. Nagle zostajesz osaczony przez całą rzeszę pszczół i zostajesz pobity na śmierć. Jeżeli do tej pory nie wiesz, co się właściwie stało, pozwól, że ci wyjaśnię. Podczas działania gniewu roju wszystkie pszczoły w pobliżu gracza stają się wobec niego agresywne. Dostają bonus do prędkości, a ich użądlenia stają się jeszcze bardziej dotkliwe. Bloki lęgowe spawnują pszczoły dużo szybciej, a w tle można usłyszeć znany utwór Rimski-Korsakowa. Tło powinno przybrać czerwoną barwę, ale z nieznanych przyczyn u mnie nie chce to działać. Gniewu roju można się pozbyć karmiąc pszczoły butelkami słodkiej wody, miodu lub wiadrami miodu, z czego te ostatnie ma najlepszy efekt. Karmiąc pszczoły można uzyskać efekt osłony roju, która działa zupełnie na odwrót, czyli cokolwiek ośmieli się zaatakować gracza, zostanie rozszarpane na strzępy przez bandę uroczych pszczółek.
Czasem podczas normalnej rozgrywki istnieje szansa na pojawienie się pszczoły ze specjalnym ubiorem w kolorach różnych flag L G B T, których niestety w większości nie znam. Takie pszczoły, pozwolę sobie na żart, możemy nazwać L G B T. Nie bijcie. Rzucając kulkami pyłku w pszczołę można ją zapylić, a gdy rzucisz ją na ziemię, zostawi po sobie blok pyłku. Jeżeli rzucisz ją o ścianę, pyłek opadnie na ziemię niczym śnieg na Bedrock Edition. Pomocą kombinacji słodkiej wody lub miodu oraz lawy możemy dostać bloki słodkiego bruku oraz słodkiego kamienia. Oprócz dekoracji ten rodzaj kamienia nie ma innych zastosowań. Miodowa tarcza jest tarczą możliwą do wytworzenia z miodowych kryształów, możliwych do znalezienia głównie w słodkich jeziorach. Na początku jest dosyć słaba, ale im częściej ją będziesz naprawiać, tym więcej punktów wytrzymałości będzie dostawać, na ostatnim punkcie mając ich aż sześćset. Przy fizycznym kontakcie z przeciwnikiem daje ona efekt spowolnienia, ale za to ta tarcza ma dwie drobne wady. Pierwsza, nie da się nałożyć na nią zaklęcia naprawy. Druga, ta tarcza jest bardzo, ale to bardzo wrażliwa na eksplozję. Przepalając w piecu miodowe kryształy, tarcze lub bloki miodu, można zdobyć resztki miodowe. Resztki miodowe działają mniej więcej jak pnącza, ale wspinanie się po nich jest dużo wolniejsze. Dodając do nich redstone możemy uzyskać miodowy redstone, który przy kontakcie z mobami zasila dany blok. Praktycznie to samo co płytka naciskowa, ale można ją postawić wszędzie. The Bumblezone dodaje do gry dwa nowe utwory muzyczne, które można usłyszeć podczas rozgrywki. Dodatkowo możesz te utwory kupić u wędrownego handlarza w formie fizycznej kopii. Nowe zaklęcie Comb Cutter, czyli przecinacz plastrów, możesz nałożyć na swój miecz lub na nożyce w celu szybszego skopywania większości bloków w tym wymiarze. Nakładając to zaklęcie na nożyce, zyskujesz dodatkowe plastry miodu podczas interakcji z pszczelim ulem. Jeżeli wycieczka po krainie miodem i pszczołami płynącej ci się znudziła, wiedz, że można w bezpieczny sposób uciec z tego wymiaru, przechodząc przez górną lub dolną granicę mapy. Po danej ucieczce gra postara się przenieść gracza do najbliższego ula, a jeżeli takiego nie znajdzie, postawi taki za ciebie. To już jest wszystko, co dla was przygotowałem. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie coś po sobie. Nie nalegam. Z mojej strony to byłoby na tyle. Nara.
You like jazz?